Cześć, tu Kasia i witam Cię na praktyce, która ma za zadanie wzmocnić Twoje ciało. Nie przedłużając, zapraszam Cię do pozycji klęku podpartego. Dłonie ustaw pod barkami, kolana pod biodrami. Z wdechem pozycja kota. Spójrz do góry. I z wydechem koci grzbiet. I wdech krowa. I wydech koci grzbiet. I wdech krowa. I wydech koci grzbiet. I wdech. I wydech. Zatrzymaj się w pozycji klęku podpartego. Teraz dłonie skieruj palcami w swoją stronę i delikatnie pobujaj się do przodu i do tyłu, rozgrzewając nadgarstki. Zatrzymaj się w centrum, teraz palce skieruj na boki i delikatnie pobujaj się na prawo i na lewo. Zatrzymujemy się, palce skieruj delikatnie do przodu, dłonie wyciągnij delikatnie do przodu i przenieś biodra na matę do pozycji kobry. Wdech i wydech do pozycji dziecka. I wdech, okrągłe plecy kobra. I wydech, pozycja dziecka. I wdech, kobra. I wydech, pozycja dziecka. Zatrzymaj się w pozycji dziecka i przenieś prawą dłoń pod lewym barkiem, wyciągnij prawą dłoń do boku, odłóż prawy policzek na matę. I wdech, prawa dłoń wraca do przodu, wyciągnij lewą dłoń do prawego boku, lewy policzek na matę.
I wdech, lewa dłoń do przodu i przez okrągłe plecy podnieś się do klęku podpartego, dłonie ustaw pod barkami, kolana pod biodrami, podwiń palce stóp na macie i podnieś kolana do góry, napinając mocno brzuch na 3, 2, 1 i z wydechem pies z głową w dół. Chwila na pouginanie raz prawego, raz lewego kolana, na rozruszanie psa. I wdech, uginamy kolana milimetr nad matę. 3, 2, 1 i pies z głową w dół. I uginamy kolana milimetr nad matę. 3, 2, 1 i pies z głową w dół. I uginamy kolana milimetr nad matę. 3, 2, 1 i odstawiamy kolana na matę. Wyciągnij teraz prawą dłoń do przodu, lewą stopę do tyłu. Wdech tutaj i z wydechem kolano łokieć. I wdech, prostujemy. I wydech, kolano łokieć. Wdech, prostujemy. Poczuj napięcie od palców prawej dłoni po palce lewej stopy. I wydech, prostujemy. Uginamy raczej. I wdech. I wydech. I wdech. I wydech. Zostajemy z ugiętym kolanem i łokciem. 3, 2, 1 i luz. Druga strona. Wyciągamy lewą dłoń do boku, do przodu, prawą stopę do tyłu. Wdech, tutaj poczuj napięcie, aktywny brzuch. I wydech. I wdech. I wydech. I wdech. I kolano, łokieć. Wdech. I wydech. Wdech. I kolano, łokieć zostajemy na 3, 2, 1 i z wydechem odkładamy dłoń, kolano na matę. Podwiń raz jeszcze palce stóp i pies z głową w dół. Chwila dla naszego psa. Możesz pouginać prawe, lewe kolano. Możesz pokręcić okręgi nadgarstkami w psie. To bardzo dziwne, ale bardzo przyjemne uczucie. <laughs> Możesz pobujać biodrami na boki, co tylko podpowiada Ci ciało, bo pamiętaj, że to jest Twoje flow, Twoja praktyka, Twój czas na macie.
I powoli zatrzymaj się, spójrz do przodu i krok za krokiem przechodzimy na początek maty, powoli budując siłę, wzmacniając brzuch tymi małymi kroczkami. I wdech, półskłon, spójrz do przodu, z wydechem skłon. I kręg po kręgu podnosimy się do góry, dłonie nad głową, wdech. I z wydechem dłonie wzdłuż tułowia. Napnij brzuch, napnij uda, napnij pośladki. Dłonie skieruj wnętrzami do przodu, oczy zamknij na moment. Sprawdź, co dzieje się w ciele. Czy potrzebuje jeszcze jakiegoś ruchu na początek. I wdech, dłonie góra i z wydechem skłon do dołu. I wdech, półskłon, z wydechem dłonie na matę, przejście do deski, zostajemy w desce na 3, 2, 1. I teraz przekręcamy stopy na lewą stronę, prawą dłoń podnosimy do góry, boczna deska. Mocno wypychaj biodra do góry. Staraj się, żeby one były w jednej linii z całym ciałem, nie wypchnięte do tyłu. Tylko do góry i do przodu bardziej. 3, 2, 1. I z wydechem prawa dłoń na matę. Przekręcamy się na prawą stronę, lewa dłoń do góry. Oddychaj powoli. Chociaż wiem, że może być to trudne. I z wydechem lewa dłoń na matę, oba kolanka na matę, klatka do przodu i do dołu, pupa zostaje w górze. Wdech. Pies z głową w górę lub kobra. I z wydechem pies z głową w dół. Głęboki wdech w psie. I wydech. Wdech, spójrz do przodu i przejdź na początek maty. Półskłon i z wydechem skłon. Kręg po kręgu podnosimy się do góry, dłonie nad głową, wdech. I z wydechem od razu skłon do dołu. I wdech, półskłon. Z wydechem dłonie na matę, przejście do deski. Kość łonowa podwinięta, brzuch aktywny. Pupa nie jest do góry, tylko jest schowana. Łopatki wypchnięte do nieba, do sufitu. 3, 2, 1 i przechodzimy na lewą krawędź stopy, na lewą stronę, prawa dłoń do góry, boczna deska. I z wydechem prawa dłoń na matę, przechodzimy na prawą stronę, lewa dłoń do góry.
I z wydechem lewa dłoń na matę, oba kolanka na matę, klatka w dół, pupa w górze. I wdech pies z głową w górę lub kobra. I z wydechem pies z głową w dół. I wdech, prawa stopa góra, ale palce są flex, naciągnięte. I z wydechem prawa stopa między dłonie. Lewe kolanko zostaje w górze, pośladek lewy napięty, wdech, dłonie góra. Barki daleko od uszu. Równy, spokojny oddech i z wydechem uginamy lewe kolano i prostujemy. I uginamy i prostujemy. I 3, prostujemy, 2, prostujemy, 1, prostujemy i z wydechem dłonie na matę, prawa stopa wraca do deski i boczna deska na lewą stronę, wdech. I wydech, prawa dłoń na matę, boczna deska na prawą stronę, wdech. I z wydechem wraca lewa dłoń na matę, oba kolanka na matę, klatka w dół, pupa w górę i wdech, pies z głową w górę i z wydechem pies z głową w dół. I wdech, lewa stopa góra, palce flex. I z wydechem lewa stopa między dłonie, prawe kolano zostaje wysoko, oba pośladki aktywne, szczególnie ten nogi z tyłu, czyli prawej. I wdech, dłonie góra. Barki daleko od uszu. Noga z tyłu mocno aktywna. Poczuj udo nogi z tyłu. Poczuj pośladek, a raczej oba pośladki. I z wydechem prawe kolanko na matę i góra. I na matę i góra. I 3, góra, 2, góra, 1, góra. I z wydechem dłonie na matę. Przejście do deski i pies z głową w dół. Pamiętaj, żeby w Twoim psie barki były daleko od uszu. Poczuj siłę, stabilność wypływającą z dłoni. Stabilność i siłę wypływającą ze stóp.
I z wdechem ugnij kolana, spójrz do przodu i przechodzimy na początek maty, kręg po kręgu. I wdech półskłon, z wydechem skłon. I kręg po kręgu góra. Dłonie góra. I z wydechem dłonie do klatki piersiowej. Z wdechem podnieś prawe kolanko do góry i prawą kostkę odłóż nad lewym kolanem. Przejdziemy do uginania lewego kolana, pośladki schodzą do dołu 5 razy, do takiego półprzysiadu. Raz i góra, świadomie, pośladek napięty, równowaga. 2 i góra. 3 i góra. 4 i góra. 5 i zostajemy tutaj. 3, 2, 1 i wdech góra. Prawe kolanko do góry. I z wydechem wysyłamy je do tyłu do wojownika trzeciego. Odstawiamy dłonie na matę. Prawa stopa na matę. Lewa stopa do deski. Wysoko. Zostaje na 3, 2, 1 i lewa stopa na matę. Kolanka na matę. Klatka w dół, pupa w górze. I wdech, pies z głową w górę. I z wydechem pies z głową w dół. W pozycjach balansowych, w pozycjach, które sprawdzają nasz balans, pamiętaj, że nie chodzi o szybkość wykonywania. Możesz zrobić mniej powtórzeń niż ja. Lepiej, żebyś zrobiła to precyzyjnie, dokładnie, poczuła każdy mięsień, każdy pracujący tutaj skrawek Twojego ciała, niż robiła to szybko i nieświadomie. I wdech, patrzymy do przodu, przechodzimy na początek maty. Półskłon i z wydechem skłon. Kręg po kręgu podnosimy się do góry, dłonie nad głową i z wydechem dłonie do klatki piersiowej. Ciężar ciała na prawą stronę, lewe kolano do góry. Znajdź punkt, na którym skupisz swoją uwagę. I teraz lewa kostka nad prawym kolanem i uginamy prawe kolano, pośladki nisko. Raz, góra, dwa, góra, trzy, góra, cztery, góra, 5, zostajemy na 3, 2, 1, góra, wdech, lewe kolanko do góry i wysyłamy je do wojownika trzeciego.
Dłonie na matę, lewa stopa na matę, prawa stopa do deski, ale zostaje w górze na 3, 2, 1. I prawa stopa na matę, oba kolanka na matę, klatka w dół, pupa w górze. I wdech, pies z głową w górę. I z wydechem pies z głową w dół. Ugnij kolana, spójrz do przodu i przejdź na początek maty. Odstaw pośladki na matę. Dłonie za siebie. Delikatnie odchyl się do tyłu, klatkę piersiową wyprostuj i podnieś stopy do góry. Kolana zostają ugięte, dłonie mogą powędrować wzdłuż nóg. Navasana. Plecy proste, brzuch aktywny. Jeżeli podniesienie stóp do góry powoduje, że odchylasz się do tyłu i zaokrąglasz plecy, to odstaw stopy na matę. I z wydechem stopy na matę, dłonie na matę i przechodzimy do leżenia na plecach. Teraz podnieś stopy do kąta 90 stopni. Dłonie w koszyczek odłóż za głową. Przyklej odcinek lędźwiowy do maty i podnieś głowę do góry. Lędźwiowy odcinek dalej przyklejony do maty. I teraz lewe kolano, prawy łokieć, wydech. Lewą stopę prostujemy. I wdech centrum, i wydech prawa strona. I wdech, i wydech, i wdech, i wydech. I 3. I luz. Przytul kolana do klatki. I jeszcze jeden raz kolana do kąta 90 stopni, dłonie splecione w koszyczek za głową, lędźwiowy przyklejony do maty, broda delikatnie zbliżona do klatki piersiowej, jakbyś tutaj miała jabłko. I kolano, łokieć, wydech, i wdech centrum, i wydech. I luz, przytul kolanka do klatki. Powtórzymy to raz jeszcze. Kolana do kąta 90 stopni, dłonie za głową, głowa do góry, jakbyś miała jabłko między brodą a klatką piersiową, lędźwiowy przyklejony do maty i kolanko, łokieć, wydech.
I 10. I luz, przytul kolanka do klatki i mam nadzieję, że trochę poczułaś pracujący tutaj brzuch. Ja tak dlatego za dużo nie <laughs> mówiłam. Teraz odstaw stopy na matę w odległości takiej, żeby się palcami środkowymi posmyrać tutaj po piętach. Kolana są skierowane do przodu, dłonie wbite po bokach w matę i z wdechem biodra góra. I wydech dół. I wdech góra, pozycja budowania mostu. I wydech dół. I wdech góra. I wydech dół. I wdech góra. I wydech dół. I ostatni raz góra, zatrzymujemy się. I z wydechem odkładamy biodra na matę. Przytulamy kolana do klatki piersiowej, możesz się chwilę pobujać na boki. Mam nadzieję, że dzięki tej krótkiej praktyce poczułaś wzmocnienie swojego ciała. Teraz dłonie rozstaw na boki. Mogą być łokcie ugięte albo wyprostowane, kolana do kąta 90 stopni i kolanka na prawo. Ty spójrz na lewo lub na sufit, na niebo, jak Ci wygodniej. I wdech, kolanka góra i na lewo, a Ty spójrz na prawo lub na sufit. Znowu jak Ci wygodniej. I wdech, góra. Możesz połączyć stopy ze sobą, złapać za stopy, przybliżyć je do siebie. Kiedyś usłyszałam, że jest to pozycja śpiącego Buddy. I albo połączone stopy odstaw na matę, kolanom pozwól opaść na boki, pozycja leżącej, śpiącej bogini Supta Baddha Konasana albo śpiącego motyla. Albo możesz wyprostować nogi na macie, dłonie przenieść wzdłuż tułowia wnętrzami skierowane do sufitu, do tradycyjnej pozycji Shavasana, żeby pozwolić ciału zapisać to, co wydarzyło się dzisiaj podczas praktyki, każdy moment wzmocnienia, każdą pozycję balansującą.
I z wdechem, jeżeli leżałaś w pozycji śpiącego motyla, połącz kolana ze sobą, przytul je do klatki piersiowej, pobujaj się delikatnie na boki. I teraz kołyską do przodu, do tyłu, przenieś się do pozycji siadu skrzyżnego. Te kamienie zawsze masują mój kręgosłup. <laughs> Przejdź do pozycji siadu skrzyżnego, dłonie odłóż na kolana, barki zroluj do dołu. Jeszcze z wdechem podnieś dłonie do góry i z wydechem zrobimy skręt do prawej strony, prawa dłoń za nami, lewa dłoń na prawe kolano. I wdech, dłonie góra i wydech, skręt do lewej strony, prawa dłoń na lewe kolano, lewa dłoń za nami. I wdech, dłonie góra i z wydechem dłonie wzdłuż tułowia mogą wrócić na kolana. Opuść jeszcze brodę do klatki piersiowej i wdech, prawe ucho do prawego barku. I wydech, głowa dołem, lewe ucho do lewego barku. I wydech, głowa dołem, podnieś głowę do góry i z wdechem dłonie połącz nad głową i z wydechem ściągnij je do klatki piersiowej. Głęboki wdech nosem i wydech ustami. Namaste. Bardzo Ci dziękuję za tą praktykę. Mam nadzieję, że poczułaś delikatne wzmocnienie swojego ciała, że bawiłaś się dobrze i że te dźwięki natury, które tutaj pewnie słyszałaś, dały Ci trochę ukojenia. Życzę Ci pięknego dnia lub jakiejkolwiek innej pory i wszystkiego dobrego. Do zobaczenia na kolejnej praktyce. Cześć!